To jest mój trzeci dzień podróży rowerem na północ Japonii. Wstajemy. Pierwsza noc w namiocie zaliczona. A czemu tak zimno? Taki widoczek za oknem. Znalazłem opuszczony Love Hotel. Wszystko już natura przejęła. Jesteśmy już w Sakata i dojechaliśmy do magazynów Sankyo. To są magazyny na ryż, które tutaj istnieją od ponad stu trzydziestu lat. Stąd wysyłano jamagatański ryż do reszty Japonii. Zwiedzamy lokalną świątynię Shimohie z pięknymi sakurami. Znalazłem park pełen sakur. Jest festiwal sakur, to musi być też i jedzonko. Ta scena przedstawia ten statek samurajski, co widzieliście, przewożący ryż z tych magazynów do Edo. Idziemy teraz zobaczyć jedną z atrakcji Sakaty, czyli piękne samurajskie rezydencje. Rezydencja Homma. W środku niestety filmować nie wolno, ale możemy zobaczyć piękny ogród. A tak wyglądał kiedyś wóz strażacki w Japonii. Jesteśmy w takim starym domu japońskim, Sanna Club w Sakata. Przepiękne ozdoby, to się nazywa Kasa Fuku. Takie dekoracyjne. Tu jest tak muzeum. Żegnamy Sakatę pięknym widokiem jeszcze raz na sakury. To był trzeci dzień mojej podróży rowerem na Tohoku. Zapraszam serdecznie na streamy na Kick. Wbijajcie, a jutro ko- kolejna roleczka. Pierwszy, pierwszy ramen na tej wyprawie. Biały ramen z Sakaty. Mm.